Zamknij oczy. Zrób 3 głębokie oddechy. Z wdechem przyjmujesz spokój. Z wydechem uwalniasz kontrolę. Zapraszam Cię teraz w podróż do wnętrza Twojego świętego miejsca, Twojego ciała. Podróż przez 7 tajemniczych ogrodów, 7 źródeł Twojej kobiecej mocy. Każde z nich jest jak pąk, który dziś delikatnie zapraszamy do rozkwitu. Skieruj uwagę do podstawy kręgosłupa, do miejsca, gdzie spotykasz się z ziemią. Wyobraź sobie tam ciemny, aksamitny, czerwony kwiat. To twój korzeń, czakra podstawy. Poczuj, jak z każdym wdechem ziemia wysyła przez ten kwiat czerwoną, gęstą i ciepłą energię. Płynie ona w górę twoich nóg, wypełniając się poczuciem bezpieczeństwa, stabilności i przynależności. Jesteś zakorzeniona, jesteś bezpieczna, jesteś w domu. Przenieś teraz uwagę do podbrzusza, poniżej pępka, czakrę sakralną. Zobacz tam pomarańczowy kwiat w kształcie lotosu, kołyszący się delikatnie jak na wodzie. To źródło Twojej kreatywności i przyjemności. Z wdechem wyobraź sobie, że wokół tego kwiatu pojawia się ciepłe, pomarańczowe światło. Poczuj je jako płynny miód, rozlewający się po całej Twojej miednicy. Rozpuszcza ono wszelkie sztywności, zapraszając do ruchu, płynności, radości i zdolności do odczuwania rozkoszy.
Pozwól, by ten pomarańczowy żar delikatnie pulsował. Podróżujemy wyżej, do splotu słonecznego. Oczami wyobraźni ujrzyj tam promienisty żółty kwiat, jak małe słońce. To centrum Twojej osobistej mocy, woli i poczucia własnej wartości. Z każdym oddechem to żółte światło rozbłyska jaśniej. Poczuj jego ciepło, które dodaje Ci pewności siebie i odwagi. To nie jest agresywna siła, lecz stanowczy wewnętrzny płomień, który mówi: ja jestem, mam prawo tu być. Połóż teraz dłoń na sercu, poczuj jego bicie. W samym centrum Twojej klatki piersiowej rozkwita piękny, zielony, a następnie różowy kwiat. To kwiat bezwarunkowej miłości. Z wdechem zielone światło leczy i równoważy. Z wydechem różowe światło rozprzestrzenia się na zewnątrz, jak współczucie, czułość i miłość dla siebie i innych. Poczuj, jak Twoje serce staje się miękkie, przestronne i otwarte. To most między Twoją ziemską a duchową naturą. Skup się teraz na swoim gardle. Zobacz tam delikatny, błękitny kwiat, jak kryształowy dzwoneczek. To centrum Twojej autentycznej prawdy i komunikacji. Z wdechem błękitne, chłodzące światło wypełnia Twoje gardło, oczyszczając je z niewypowiedzianych słów. Z wydechem pozwól, by Twój prawdziwy głos, jasny, dźwięczny i szczery, mógł swobodnie płynąć. Mówisz to, co czujesz, z miłością i odwagą.
Przenieś uwagę na środek czoła, między brwiami. Tu rozkwita fioletowy lub indygo kwiat. To twoje wewnętrzne oko, ośrodek intuicji i wizji. Z każdym oddechem to światło staje się bardziej przejrzyste i głębokie. Poczuj, jak łączy cię z mądrością wszystkich kobiet, które szły przed tobą. Zaufaj przeczuciom, obrazom, które przychodzą. Widzisz poza to, co oczywiste. Wreszcie skieruj uwagę na czubek głowy. Wyobraź sobie, że otwiera się tam promienisty, fioletowo-biały lotos o 1000 płatków. Z każdym wdechem kaskada kryształowego białego światła spływa przez ten kwiat, wypełniając się od stóp do głów. Poczuj jedność z tym, co większe od ciebie, z kosmosem, z życiem, z boskością w tobie. Poczuj lekkość, transcendencję i całkowity spokój. Teraz weź głęboki wdech i wyobraź sobie, jak wszystkie te kolory, od czerwieni u podstawy, po fiolet i biel na czubku głowy, łączą się w jeden lśniący, tęczowy filar światła w środku twojego ciała. Jesteś w pełni obecna w swojej mocy. Zakorzeniona, kreatywna, silna, kochająca, szczera, mądra i połączona. Poczuj tę pełnię. Pozwól energii swobodnie krążyć.
Powoli wróć świadomością do oddechu, do bicia serca, do dłoni leżących na kolanach. Zapamiętaj to uczucie wewnętrznego rozkwitu i połączenia. Zanim otworzysz oczy, przyciągnij dłonie do serca w geście wdzięczności dla siebie. Kiedy będziesz gotowa, delikatnie porusz palcami. Otwórz oczy i wróć do pokoju, niosąc w sobie blask swojej pełni. Dziękuję za ten wspólny oddech, za tę podróż. Niech nasiona spokoju, które dziś zasialiśmy w glebie Twojej duszy, kiełkują w ciszy i stopniowo rozkwitają w Twoim codziennym życiu. Zabierz ze sobą ten wewnętrzny blask. Dziękuję, że pozwoliłaś mi być częścią Twojej podróży.